Cześć. A dzisiaj spróbujemy sobie spikować i zajrzeć, i wypatroszyć, i zajrzeć do środka taką wkładkę firmy Delta o znaczeniu W D G D sześć. Wkładkę podesłał jakiś czas temu widz Grzegorz. Jeszcze raz, po raz kolejny dzięki. Konstrukcja jest o tyle ciekawa, że posiada piny od góry i od dołu wkładki. Od dołu jakby no wkładki, no od dołu tej całej konstrukcji. Klucz wygląda w ten sposób. I tu mamy piny. Przypatrzmy się, piny są tutaj, więc to są piny górne. Te, które teraz są na górze. Natomiast tutaj po drugiej stronie teraz oto są piny dolne. Trzy wycięcia na kluczu, które mają gadać z pinami dolnymi. Dobra. Więc teoria była. Wkładka ciekawa. Tego typu wkładkę z takim kluczem, z takim kształtem klucza firmy M N D, W N D kiedyś otwierałem, ale nie zaglądaliśmy do środka. Dobra. Spróbujmy w, zatem coś tu powalczyć. Wezmę taki, taki wytrych długi, dosyć toporny i będę próbował tak i górne, i dolne tutaj jednocześnie smyrać i wszystko będę robił bardzo delikatnie. Wiecie? Chyba tu jakoś ciemno tutaj u mnie. O, chyba światło lepsze. Dobra. No. No i zaczynamy. Bardzo delikatnie sobie. No, coś pykło. Yy, tutaj zaczynamy, ponieważ nie chciałbym. Tak tych pinów jest tyle, dokładnie. Kolejny zaskoczył. To nie chciałbym od razu czegoś przycisnąć. Spróbujmy znowu do, od, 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 od góry. No jak ładnie pykło. Trzeci też. Czwarty. W sensie chyba piąty, teraz szósty. Jeszcze za głęboko. Czwarty, tu piąty.
O, i z tyłu. Spróbujmy teraz to trochę górne. Dosyć, o, górny, widzieliście? Dosyć ładnie tak wkładka gadała. W ogóle poszło trochę, <laughs> trochę szybciej niż, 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 niż przypuszczałem, ale bardzo, bardzo, że tak powiem, feedback czytelny dosyć. A być może ja już trochę wprawy nabrałem. Pamiętam, że z analogiczną wkładką firmy M and D bodajże, W and D, nie szło mi tak lekko. Dobra, w ogóle rzadko kiedy mi się udaje, sami wiecie, z taką łatwością można powiedzieć te wkładki otwierać. Teraz nie chcę tutaj zgubić jej z oczu. Ach. Trochę tutaj kamerę przestawić. I cóż, zaglądamy, tak? Do środka, zobaczymy jak te piny. Ewidentnie mm, wymagane było wciśnięcie górnego pinu. To widać było pod koniec. Mm. Oczywiście te piny górne mają mały już skok, więc to one nie są aż tak, powiedzmy, y, trudne do wyczucia. Są trochę łatwiejsze, ale mimo wszystko, dobra, nie paplam. Próbujmy. Mhm. Jako że piny są od góry, od góry i od dołu, to ja nie będę tutaj, normalnie sobie obracałem tą wkładkę. O, widzicie? Normalnie obracałem wkładkę i mm, dopiero w tej pozycji, jak było to wycięcie na dole, przy tych pinach, mi się blokowała. Tymczasem tutaj już te górne piny mi ją przyblokowały. I tak zostawię, ponieważ mam pewne obawy, że na pewno słuszne, że jakbym przekręcił kawałek dalej, to ta wkładka mi się zablokowała później w pozycji takiej po przekręceniu stu osiemdziesięciu stopni. <clears throat> Więc żeby tego drugi raz nie pikować, to sobie w tej pozycji otworzymy, później użyjemy, wypatroszymy. No tylko niech to będzie. O, dobrze. Myślałem, że znowu jakiś cudeńka typu typu mm, ja ciekawe, to na zoomie robię. Typu zamknięty, jakby taki nie pierścień <laughs> zaciskowy zewnętrzny, tylko jakieś inne cudo. A to jest zwykły pierścień, tylko tyle, że muszę tutaj o, to nacięcie, wiem, że może to słabo widać, ale przytrzymać mi się nie obróciło. Ach się, człowiek jak matka z łobuzem.
<laughs> No co za jakaś perfidna konstrukcja. No nie, nie, nie mówię, że by mi tutaj kamera trochę pomagała. Na pewno nie. Tu spojrzeć trochę z boku. No właśnie, właśnie. Dobra. No, to już jest trochę poluzowane i... Okej. Okay. <laughs> Jakieś wyjątkowo złośliwe to ustrojstwo. Dobra, zrobimy trochę inaczej. <clears throat> Spróbujemy sobie pomóc. Postaramy jej... O, właśnie ją zamknąłem. <laughs> Dobra. To wiecie co, zróbmy tak. Zdejmijmy ten pierścień. Ale zamknąłem w tej pozycji takiej chyba odwrotnej. Chwila, chwila, chwila. A nie, w normalnej, dobra. To cóż, będzie łatwiej zdjąć omegę, czy tam tego Segera, czy coś tam. I zaraz wrócimy. Kurde, jaki to jest wkurzające, mówię wam. Wkładka również posiada piny górne. Dobra, słuchajcie, już tutaj wszystko postaram się wam wyjaśnić, co tu się wydarzyło z tym zamkiem. Mianowicie yy, spikowałem go za pierwszym razem, ale jak widzieliście, yy, tu zamieszczam cały materiał, po prostu yy, odpuściłem, mówię, nie, zatrzasnąłem go sobie, próbując zdjąć ten, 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 ten pierścień zaciskowy. No i pomyślałem sobie, że a dobra, to lepiej będzie jak machnę ręką i jeszcze raz po prostu ten zamek spikuję. No mimo tego, że to, to pikowanie, które widzieliście na filmie, no poszło mi Szybko, sprawnie, miło i przyjemnie. Dobra. No i odpuściłem i mówię, dobra, nagram jeszcze raz, to nic tutaj się nie wydarzyło, nic, nic, nic jakby nie, nie, nie tracicie, po prostu pokażę, jeszcze raz to spikuję, jeszcze raz otworzę. Spróbuję otworzyć zamek. No, ale nie zauważyłem, nie wziąłem pod uwagę, że to omega już ten pierścień zaciskowy zewnętrzny trochę yy, rozgiąłem i na tyle rozgiąłem, żeby wyskoczył rdzeń z tej obejmy tutaj, bo on trzyma tak, trzyma nam, mm, nie chcę popsuć tego, co ułożyłem już sobie, no trzyma, trzyma ten, ten pierścień w, w ryzach, tak, nie pozwala mu się wysunąć. A wkładając klucz, ustawiłem wszystkie piny yy, na testując, no i to wszystko wyszło. Dobra, to tyle, yy, tyle o mnie. Pogadajmy o pinach. Dobra, konstrukcja dosyć ciekawa. Tak mówiłem, ma górne piny, które są aktywne. Zobaczcie, to jest taki pin zbudowany z dwóch pinów, z dwóch pinów, pin z pinów. Taka sama zasada działania jak zwykłe piny, tylko tu jest po prostu dużo mniej miejsca. Chodzi o one są w tej obudowie zamka, no i dlatego jest tego, są tak malutkie i sprężynka też jest mikroskopijna. Już to widać. W zamku górne piny nie stawiły, nie stawiały wielkiego problemu przy spikowaniu. One się dosyć łatwo ustawiły, ale na pewno by utrudniły jakiekolwiek podejścia bumping kijem, albo bumping kijem, <laughs> kijem bumpa, ba, y, z użyciem jakichś rejków, jakichś narzędzi takich do, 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 bumping, do bumpingu i to by na pewno nie poszło. A przynajmniej nie jakoś powtarzalnie i łatwo. Dobra. Piny, to już znamy z tych zamków Delty. Hantelki dość wysokie. Tutaj są piny, które y, są stalowe i gładkie i mają utrudnić przewiercenie przede wszystkim. I tyle. I tyle o zamku. A jeszcze ciekawostka, tu sprężynka jedna jest y, krótsza od tych pozostałych. Jeszcze pokażę Wam y, rdzeń. Wygląda on w ten sposób. Tutaj jest pięć pinów y, tych y, górnych. Też takie ułożyłem mniej więcej. Natomiast dolnych jest y, sześć sztuk. W środku konstrukcja, te nawierty, mam nadzieję, że tu będzie coś widać, wyglądają w ten sposób. Kurczę, tutaj coś w ogóle widać. Może tak zrobimy. O.
Są to... <laughs> Tak, latarkę miałem w zębach. A, widzicie. Są to... Mm, są to po prostu takie dosyć płytkie nawierty, otwory, ale tam w drugim widać, że jest jeszcze taka kuleczka, która pewnie też ma zabezpieczyć przed jakimś tam przewierceniem. I dobra, to tyle z mojej strony. Dzisiaj trochę inny materiał, trochę inaczej <laughs> pod, pod, pod kątem pod kątem amatorskiego pod, <laughs> nagrania zupełnie. Wybaczcie za to, ale zamek ciekawy, z tym, że bardzo łatwo został spikowany. Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.